Zostawcie suba i łapkę w górę i wpadajcie do mojego Instagrama Julkanayt_offical. Dzień dobry, moi drodzy, a dzisiaj będzie vlog. Taki można powiedzieć vlog. Najzwyklejszy na świecie. I co tu dużo mówić? Zaczynamy. Okej, ogólnie jestem na podwórku i wróciłam ze szkoły jakieś 13, ponieważ miałam dzisiaj 5 lekcji, więc nie chodzę do klasy czwartej, więc dzisiaj 5 lekcji miałam. Jest piątek, więc w weekend pojawi się challenge. O ile nie zapomnę lub nie będę miała co nagrać, więc tak. Pojawi się challenge, ogólnie założyłam kanał na TikToku, tylko że nic na razie nie mogę nagrać, więc jeżeli chcecie, możecie zaobserwować albo poczekać na nowy TikTok, albo poczekać po prostu na nowy kanał na YouTubie mój i na mój nowy Instagram i też na mój nowy TikTok, więc wpadajcie koniecznie, jak chcecie, więc mój TikTok to się nazywa Julcia11 podłoga it, więc no, zapraszam Was serdecznie. Ogólnie u mnie buć na podwórku, więc muszę lecieć na ogródek. Więc lecimy się, jak widzimy się, jak już dojdę. Jestem właśnie już i ogólnie strasznie dużo jest tutaj trawa. No, ogólnie dzisiaj będzie taki vlog trochę. Opowiem wam, co będzie dalej jakby, bo za niedługo będę miała nowy telefon. Jeżeli was to interesuje, to Samsung Galaxy A12. Będę miała również nowy kanał na YouTubie, który prawdopodobnie, ale jeszcze nie wiem, będzie nazywał się Julcia 11, czyli tak naprawdę Julcia 11. No miałam w sumie wtedy 11 lat, więc pomyślałam, że tak. I będę miała TikToka i będzie również nazwa taka Julcia 11, Julcia 11 podłoga i ty, ty, ty. Będzie więcej ty w wyrazie it. I no oczywiście będzie też Instagram, więc zapraszam serdecznie jeszcze na mojego tego. Ogólnie musicie zobaczyć nowe zdjęcie. Tam jest zdjęcie z taką moją jeansówką, którą mam teraz na sobie. I nie uwierzycie, polajkował mi Wojan. Wiecie dlaczego? Bo napisałam super komentarz. Oczywiście wpadajcie do mojej beef na TikToka. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale będziecie mieli gdzieś go w opisie pod filmem, tak jak mój Instagram. I jakby mój Instagram, kanał mojej koleżanki, kanał mojej BFF, Instagram mojej koleżanki i Instagrama nie ma moja BFF, ale podam jej kanał, dlatego że nie ma, dlatego że miała wirusa na telefonie przez Instagrama, więc Okej. Więc te wszystkie informacje będą zawarte w opisie pod filmem, więc zachęcam do po obejrzeniu filmiku wpaść na opis albo po prostu sprawdzić sobie go przed obejrzeniem filmiku, więc zachęcam. Ogólnie właśnie pod filmami jest mój Instagram, jeżeli po prostu nie wiecie, jaką mam nazwę na Instagramie lub po prostu takie właśnie rzeczy, więc tak. Tak, ogólnie właśnie dzisiaj jest taki trochę vlog, mówię trochę o tym, co będzie w przyszłości. No, jeżeli chcecie, jeżeli odblokują komentarze lub na Instagramie pod postami możecie pisać fajne propozycje na nowy kanał, jakby na... Dobrze, możecie podać nick na Instagrama, nick na TikToka i nick na YouTube'a, więc jeżeli chcecie, to możecie wpaść i zaobserwować, zalajkować zdjęcie nowe. Jeżeli, no, ogólnie tak. Możecie zalajkować to zdjęcie z tym, gdzie polajkował mi Wojan. Wojan Official, rozumiecie to? Wojan mi to polajkował. <laughs> No. Więc możecie też zalajkować i być w teamie Wojana. <laughs> XD. Jakby <laughs> on mi polajkował, wy też polajkujecie, to będziecie w moim teamie i w teamie Wojana, więc lajkujcie, zostawcie łapki, słupka i co mogę tu więcej powiedzieć? Piszcie, czy chcecie więcej shortsów. No i tak, nie wiem, co wam jeszcze mogę tutaj w sumie pokazać, to jest taki bardziej vlog. No ale jak mówiłam, możecie pisać, możecie wpadać na Instagramka. O Jezu, pokazuję moją wieść. Czy ja jestem normalna? Czy ja jestem normalna? Czy ja nie mam po prostu 0 IQ? Czy ja mam 1000 IQ, czy 0? Napiszcie! Pod moim postem na Instagramie macie konieczność. Jeżeli macie profil na tym Instagramie, to musicie polajkować. To naprawdę polecam. Mordeczko, jeżeli masz profil na Instagramie i mnie lubisz, polajkuj najnowsze zdjęcie, które wleci. Wtedy oczywiście musisz polajkować, zaobserwować oraz musisz napisać ciekawy komentarz, wtedy zaobserwuję ciebie, zrobię ci spam serduszek i masz szansę otrzymać również super komentarz. Tylko musisz zaobserwować, zasubskrybować kanał, zostawić pod tym filmem łapkę w górę i pod najnowszym zdjęciem lajka, skomentować to zdjęcie i wtedy masz okazję wygrać, tak, możesz wygrać moją obserwację, mój like, mój spam lajków, albo po prostu jeden like pod losowym zdjęciem i oczywiście super komentarz, więc polecam, pozdrawiam wszystkich i zachęcam.